Pan Bóg wybrał sobie kiedyś lud, był to Izrael. Zawarł przymierze z tym ludem i kiedy ten lud znajdował się w niewoli w Egipcie, Bóg wyprowadził go potężną ręką i zaprowadził do ziemi obiecanej. Tam podarował im tę ziemię mlekiem i miodem płynącą. I Pan Bóg powiedział: zobaczcie, macie piękną ziemię. Ja będę was tutaj chronił, ale żyjcie zgodnie z przykazaniami, które wam podarowałem. Nie czcijcie innych bogów, oni nie istnieją. Czcijcie mnie, a zobaczycie wielkie błogosławieństwo w waszym życiu. Ale jak czytamy Pismo Święte Starego Testamentu, to widzimy, że ten naród narozrabiał trochę. Chodził swoimi drogami. Nie chciał przestrzegać tych przykazań, które Pan Bóg mu podarował, i czcili innych bogów. I co robi Pan Bóg? Pan Bóg dopuszcza rzecz bardzo poważną. Mianowicie ten naród zostaje napadnięty przez inny naród z zewnątrz, z Babilonii, i cała ziemia zostaje zniszczona, miasta spalone, a naród wyprowadzony do niewoli. I można się zapytać, a to tak Pan Bóg karze ludzi, którzy nie przestrzegają przykazań. No, Pan Bóg daje przykazania, żeby je przestrzegać, a jak go nie przestrzegasz, tych przykazań, to Pan Bóg cię ukarze. Tak nie jest. Dlaczego Pan Bóg dopuścił taką trudną sytuację w życiu tych ludzi? Mianowicie, bo to nie jest tak, że albo czcimy Pana Boga, albo Pana Boga nie czcimy i żyjemy dla siebie. Właśnie niestety tak nie jest. Bo albo czcimy Pana Boga, albo czcimy co innego. Tą inną rzeczywistością koniec końców okazuje się szatan, demon. Dlatego Pan Bóg mówi, nie czcijcie innych bogów, bo one są ułudą, nie istnieją, ale tam z tyłu zawsze właśnie jest ukryty szatan.
Zobaczmy na przykład, co się teraz dzieje w Europie. Europa chciała powiedzieć, od Boga się odsuwamy. Z Bogiem nie chcemy mieć nic wspólnego, chcemy żyć jako wolni ludzie. Wydawałoby się piękne, prawda? Od Boga nie, ale będziemy wolni. I co się okazuje, że ten człowiek europejski staje się niewolnikiem przyjemności, seksualności. W imię wolności ten człowiek zabija nienarodzone dzieci, starsze osoby i mówi, że teraz będziemy sobie zmieniać płcie jak chcemy. I koniec końców okazuje się, że to godzi w człowieka, że to jest demoniczne. Że jeżeli człowiek sięga po owoc z drzewa życia, stając się Bogiem, w cudzysłowie, bo się nim nie staje, to zaczyna ranić drugiego człowieka i niszczyć. I właśnie przychodzi Pan Bóg i mówi, zobaczcie, przestrzeganie przykazań jest dla was błogosławieństwem. I ja chcę ratować wasze zbawienie, chcę ratować ciebie. Bo jeżeli człowiek nie ma odniesienia do prawdziwego Boga, to właśnie skłania się ku bogom fałszywym, a to jest ostatecznie demon i szatan, czyli śmierć. Nie tylko taka śmierć, która nas spotyka, bo ta śmierć spotka nas wszystkich, ale taka śmierć wewnętrzna, która ostatecznie prze-, przeradza się na śmierć wieczną. I Bóg, który kocha człowieka, chce walczyć o tego człowieka. I tak walczył o ten naród. I ten naród, kiedy znalazł się w niewoli, otworzył oczy. I słyszymy przepiękną modlitwę tego narodu, właśnie którą słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Panu Bogu na, naszemu należy się sprawiedliwość, nam zaś zawstydzenie oblicza. Od czasu, kiedy Pan wyprowadził naszych przodków z ziemi egipskiej, do dnia dzisiejszego byliśmy niewierni wobec Pana Boga naszego. Byliśmy niedbali w posłuszeństwie na Jego głos. Przylgnęło przeto do nas nieszczęście i przekleństwa. I tak jest. My, życie człowieka pobożnego to nie jest życie w sukcesie, w pieniądzach i w zdrowiu, bo my często, mówiąc o szczęściu, tak patrzymy, prawda? Zawsze, żeby było zdrówko, to po pierwsze, a potem jeszcze zdrówko. <laughs> Zobaczcie, jakie są życzenia. Zdrówka, zdrówka, zdrówka. Jak jest zdrówko, to już jest wszystko, kochany bracie. Ja wam też życzę zdrowia. No, prosto zdrowemu mówić o chorobie, prawda? To, to wiemy, ale chodzi o to, że Bóg, Bóg, który cię kocha, patrzy dalej. On pragnie tu szczęścia twojego na ziemi, ale przede wszystkim Bóg pragnie naszego szczęścia też w wieczności. I zobaczcie, różne rzeczy nam się w życiu przydarzają. Czy czasem nie jest tak, że my zapominamy, że jesteśmy grzesznikami, że powinniśmy też pokutować za nasze grzechy? O tym mówi katechizm Kościoła katolickiego, że chrześcijanin jest wezwany do tego, aby pokutować za nasze grzechy.
I może warto sobie czasami przypomnieć, bo przychodzą różne doświadczenia. To nie jest tak, że Pan Bóg nas karze, bo to, to jest demoniczny obraz Boga. Jakby Pan Bóg miał karać za grzechy, to ja już dawno powinienem nie żyć. Gdyby Bóg chciał mnie ukarać za moje grzechy. Ale Pan Bóg jest miłosierny, pragnie nawrócenia grzesznika, aby żył, się nawrócił i miał życie. Ale jest prawdą, że my za nasze grzechy jesteśmy zaproszeni, aby pokutować. I można sobie wymyślać różne rzeczy, różne pokuty, ale można na przykład przyjąć różne doświadczenia, które przychodzą na ciebie. Na przykład ktoś powie o tobie złe słowo, nieprawdziwe. Ojej, jak ktoś o mnie powie złe słowo, mm, ja zaczynam walczyć o moje dobre imię, jak mogłeś. A może warto przyjąć takie upokorzenie? Dlaczego? No bo jestem grzesznikiem i powinienem pokutować za moje grzechy. To może właśnie to przyjąć jako pokutę. Czasami przychodzi jakaś choroba, jakaś słabość. Może po prostu przyjąć, ofiarować to cierpienie tej choroby, tej słabości Panu Bogu. Ale bardzo ważna jest tutaj wizja Boga, że Bóg jest tym, który nas kocha i próbuje nas ocalić nasze zbawienie. Bo to jest ważne, żebyśmy zobaczyli, że właśnie Bóg nie jest tak, a będziesz przestrzegać przykazań, się wszystko będzie w życiu powodziło, prawda? Zobaczcie, to jest myślenie Starego Testamentu. Jezus z tym się konfrontował. Przychodzą do, do kaleki, prawda, i pytają Jezusa, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice? Bo jak jest takim kaleką, to znaczy, że coś, mu, coś ma za skórą. A tak nie jest. Bo choroba, cierpienie jest tajemnicą, którą Bóg też dopuszcza w naszym życiu. Zdrowi to nie są najbardziej święci, a chorzy najwięcej, <laughs> najwięksi grzesznicy. Jest tajemnica Boga. Więc chciejmy, chciejmy prosić Pana Boga, abyśmy właśnie mieli to dobre, dobrą wizję Boga, Boga, który jest miłością. Dzisiaj chcemy czcić Jego serce, które zostało przebite dla nas z miłości. Taki jest obraz Boga. Bóg cię kocha, dlatego oddał swoje życie za ciebie. Ale właśnie cię kocha, czyli pragnie twojego największego dobra. Myślę, że rodzice to doskonale rozumieją. Dzieci najchętniej chciałyby zawsze jeść czekoladę i w ogóle się nie uczyć. A rodzice, którzy kochają swoje dzieci, wymagają od nich, stawiają im granice, karzą te dzieci, kiedy one łamią przepisy, żeby im pomóc w wychowaniu, żeby wyrośli na dobrych ludzi. To jest właśnie miłość. Ona czasami jest trudna i wymagająca, ale to jest miłość, ona naprawdę kocha.
Więc chciejmy przyjmować też tę miłość, którą daje nam Bóg, prosząc o tą dobrą wizję Boga, Boga miłosierdzia, Boga dobroci, a z drugiej strony pamiętając, że jesteśmy grzesznikami, którzy są zaproszeni, aby pokutować za swoje czyny. Nie dlatego, aby siebie wykupić, bo wykupił nas Jezus Chrystus, ale aby powrócić do tego pierwotnego kierunku, że daj Boże, aby na pierwszym miejscu w naszym życiu był Bóg. Amen.